Siemandero, ja jestem doktor i witam was w kolejnym odcinku z gry Forza Horizon 5. Mamy czwartek, więc standardowo lecimy z nowymi zadaniami z playlisty festiwalowej. A tak się prezentuje mój nowy Lexusik 2020 rok z przepustki samochodowej. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany, żeby go ograć na odcinek, piszcie w komentarzach. A ja jeszcze się kawałek nim przejadę. Kawał kurde bestii z tego Lexusa, bardzo fajne auto. Mam zrobiony tuning na maksa, tak jakby jeżeli chodzi o silnik, ale jeszcze nie wrzucałem tak jakby do niego, bo można turbinę i sprężarkę, więc bez tych modyfikacji on tam ma chyba 700 koni. Pali kaporę jak wściekły, driftuje bardzo fajnie. Fajnie jest w ogóle zrobiona ta klateczka, jak się zamontuje. Fajnie ją widać, te czerwone fotele. I idzie jak wściekły. No dobra, trzeba będzie potestować jeszcze VMAXy i tak dalej. Jeszcze raz wam go pokażę. No i przechodzimy do głównego zadania. Playlista festiwalowa. Mamy jesień. Mamy do zdobycia Barakudę, NIO EP9. Nowe zadania. O, nawet nie patrzyłem, co jest w Forzatonie. F50 Ferrari i tutaj mamy... Ale już mam to auto, mam... Skarpetek nie mam, kurde, i klaksonu. Dobra, nieważne. Mamy poszukiwanie skarbów, zajmiemy się tym w następnym filmie, więc od razu zapraszam na nowy film. A teraz zajmiemy się wyzwanie fotograficzne Bagnista Bestia. Sfotografuj dowolnego rajdowego potwora przy Gran Pantano. No dobra, no to wchodzimy w garaż. Szybka akcja. Robimy filtruj, rajdowe potwory. Przeleciałem? Jeszcze chyba nie przeleciałem. Klasyczne rajdówki, rajdowe potwory. Zatwierdzamy, wybieramy sobie coś z garażu, co mamy. Ja biorę mantę, żeby pasowała pod miniaturkę. Pyk. I już wam pokazuję miejscówkę. Piękna, klasyczna manta. Dobra. Wchodzimy w mapę. I Gran Pantano mamy po prawej stronie mapy. Dokładnie tutaj też jest tutaj opuszczony ten zapomniany wóz, ukryty kurde garaż. To jest prawy dolny róg mapy, prawie że. Mamy Gran Pantano, respimy się gdziekolwiek. Hops.
No i dobra. Wjeżdżamy gdzieś sobie, można powiedzieć, mniej więcej na środek tej miejscówki całej, czy coś takiego. Może w jakieś drzewka. Artystyczne jakieś zdjęcie zrobimy. Dobra. Skręcamy kółka, wchodzimy w tryb fotograficzny i zaraz zobaczymy, czy nam zaliczy zadanie. Piękna manta. Mniej piękniejsze, kurde, zdjęcie. <laughs> Dobra, nieważne. Trzaskamy i zobaczymy. Fura zaliczona. I Gran Pantano zaliczone, zadanie mamy zaliczone. Kurde, superancko. Kontynuuj, wychodzimy. No i jeszcze tak wspomnę jedną kwestię. Ja wiem, że niektóre zadania są bardzo łatwe, a niektóre są właśnie trudniejsze, ale z racji tego, że nagrywam je co tydzień, więc po prostu nieważne, czy jest łatwe, czy trudne, nagrywam, kto chce obejrzy, kto potrzebuje pomocy, skorzysta z tej pomocy. Jeszcze wejdziemy szybko sobie w playlistę i zobaczymy, czy nam zaliczyło. Oczywiście tam wyskoczył komunikat, mamy zadanie zaliczone, także jeżeli pomogłem, zostaw łapkę w górę, jesteś nowy na kanale, zapraszam, kurde, na Discorda i zostaw też subskrypcję. Strzałeczka i do następnego, cześć!